To są, to ja jestem przerażony skalą, bo ja naprawdę się tego naglądałem.
Trotami. Tony.
To jest taka duża skala, to jest potężna skala, to jest niesamowicie duża skala.
Tak, tak, tak.
I pytanie po co?
Jest jeszcze taki, wam sprzedamy myk, <laughs> jak zamawiacie na przykład 3 gatunki chleba. Pokroić w kromki i do jednego pojemniczka sobie dać dwie, dwie i dwie. I mamy bardzo fajne urozmaicenie na śniadanie czy na kolację, że mamy zróżnicowane te pieczywo.
Tak.
Kromkę taką, kromkę taką, kromkę taką. Raz, że posmakujemy wspaniałości, a dwa, no urozmaici nam to bardzo, uatrakcyjni posiłek. Nie? Także no nie boimy się tego mrożenia. Zaopatrujemy się albo w te torebki do mrożenia strunowe, żeby nam też, to żeby było szczelnie w zamrażalce zapakowane, żeby nam nie odparowała woda w czasie procesu, bo żeby nie odparowała, musiałoby być szokowe mrożenie. A jak jest zwyczajne minus 18, to zamknijmy to, żeby nie odparowała nam w tym procesie woda.